Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Import pojazdów z USA, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati USA. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na 725 292 151.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Tak jak wczoraj powiedział na wywiadzie, tak dzisiaj to spełnił. Wojciech Wocial, mistrz Young Blood organizacji TFL. Jak się czujesz, świeżo upieczony mistrzu?
Czuję się wspaniale, no ja aż się popłakałem, 12 tygodni naprawdę ciężkich przygotowań, to jest nagroda za moją dyscyplinę, ciężką pracę, no i naprawdę dużo, dużo wyrzeczeń miałem do tego starcia, no.
Ogólnie, wiesz co, ja zauważyłem, że Błażej w tych pierwszych dwóch rundach chciał cię sprowadzić, ale jednak nie mógł tego zrobić. Naprawdę ta obrona zapaśnicza była u ciebie perfekcyjna dzisiaj.
Błażej jest takim zawodnikiem, że musiałem być prawdopodobnie gotowy naprawdę na wszystko. Widziałem jego walki, on bardziej bił się w stójce, ale miał tą bazę zapaśniczą, tak? Więc musiałem być naprawdę gotowy na wszystko. Razem z trenerem obmyśliliśmy plan, że my się będziemy bić w stójce, ponieważ w ostatnich walkach ja sprowadzałem na ziemię, spychałem, bo takie też były plany. I naprawdę bardzo wiele osób zaskoczyłem i naprawdę zrobiliśmy mega dobrą robotę.
Wojtek, co dalej? Bronisz pasa, czy jednak już zawodowstwo?
Wszystko zależy tutaj od mojego trenera i myślę, już teraz miała być walka zawodowa, więc myślę, że następna walka już będzie pro.
Ale ogólnie, jak będziesz toczył tą już karierę pro, to będzie ta sama kategoria wagowa, czy jednak chcesz troszeczkę pokombinować?
Też to muszę ugadać z moją dietetyczką, ponieważ myślimy pomiędzy tym 70 albo 77. No mamy dwie opcje, albo iść do góry, albo po prostu spróbować zejść jeszcze na dół do kategorii lekkiej. Ale
Bo tam byś warunkami fizycznymi przeskoczył tych zawodników.
no właśnie o to chodzi. Ale też dokładnie, takie też są plany, żeby iść jednak do góry.
Taki Marian Ziółkowski, można powiedzieć.
Tak jak ja powiedziałem sobie, że ja idę teraz na jakość, a nie na ilość starć, więc myślę, że pod koniec roku dopiero bym wrócił i przez ten czas chciałbym przede wszystkim skupić się na budowie masy mięśniowej, żeby właśnie nadgonić siłowo chłopaków z pro z kategorii półśredniej.
Wojtek, jeśli chodzi właśnie o twój występ, to ty masz kontrakt taki otwarty tu z organizacją TFL, czy jednak musisz walczyć tylko tutaj? To jest kontrakt na wyłączność.
Nie, mam otwarty kontrakt na jedną walkę, więc nie ma takiego czegoś. Pan Jacek Sarna, bardzo fajny gościu, Podoba mi się, to jest bardzo indywidualne podejście do zawodnika, czy nawet z chłopakiem, który obsługuje zawodników, z Jakubem Chmielewskim, no nieraz pisałem nawet, no o zerowej w nocy pisałem nieraz z nim, nie?
Kuba mega gość też.
No naprawdę, powiem szczerze, bardzo mi się tu tutaj podoba. Naprawdę fajna organizacja, niczego tej organizacji nie brakuje. Mają telewizję, mają naprawdę super oprawę. Bardzo mi się to podoba.
No ja osobiście teraz powiem, że dla mnie TFL to jest, kurczę, takie drugie, trzecie miejsce w Polsce.
Tak, dla mnie to samo, naprawdę to samo. Szczerze, jak ja tutaj przyjechałem, jeszcze było widniej, nie? I ludzi jeszcze nie było. Jak ja widziałem tematy rozgrzewkowe, no mówię, o wow, takie coś, nie?
Robi wrażenie, tu naprawdę na tym Openerze jest zarąbiście.
No, ale szczerze, jak tutaj ludzie się zeszli, naprawdę mega, mega, naprawdę jestem zaskoczony naprawdę organizacją.
Ogólnie ty walczyłeś po raz pierwszy na takiej przestrzeni zewnętrznej, zawsze były wcześniej walki w halach, czy to już jest kolejny raz?
Szczerze, tam z 4 lata temu walczyłem na amatorskiej lidze MMA, na takim właśnie, no, że klatka była na plaży rozłożona, ale to nie jest to samo. Pierwszy raz w sumie biłem się na gali plenerowej.
No i jak ogólnie wrażenia, jak się walczyło, jeśli chodzi o dyspozycję tlenową i tak dalej, lepiej jest na takim openerze, jeśli jesteś zawodnikiem w klatce?
Szczerze, ciężko mi powiedzieć, ale po prostu czułem się dzisiaj świetnie, ja byłem bardzo przygotowany. Ja do tego normalnie pracuję, ja trenowałem przed pracą, trenowałem po pracy, nie? I tak samo musiałem łączyć to ze studiami i po prostu naprawdę najlepsze moje przygotowania w całej mojej karierze. Naprawdę dodałem wiele i no, profesjonalne naprawdę przygotowania zrobiłem, więc zobaczymy, jak na następnej gali zrobię jeszcze lepsze przygotowania i będziemy mieli wtedy porównanie.
To naprawdę jeszcze większy szacunek, że po prostu pracę codzienną łączysz ze studiami, ze sportem. Jeśli chodzi o pracę, jaka branża, jeśli chodzi o studia, jaki kierunek?
Pracuję na magazynie, oczywiście pozdrawiam całą ekipę, bo idą mi na rękę, czy szefostwo, czy moja ekipa z dołu, nie? A studiuję bezpieczeństwo narodowe na Uniwersytecie w Siedlcach.
Ja skończyłem bezpieczeństwo wewnętrzne, to podobne kierunki. Który rok teraz jesteś?
Pierwszy dopiero zacząłem w tym roku, drugi semestr, dlatego jutro jeszcze jadę na dwa egzaminy, bo trwa sesja letnia. No a dzisiaj musiał się odbić egzamin właśnie z jednego przedmiotu, to już muszę zdawać go w terminie poprawkowym we wrześniu. Ale jutro mi się wydaje, że bez problemu zdam. Miałem trochę czasu, bo 3 dni sobie wziąłem wolnego i podczas nawet kiedy siedziałem jeszcze już, czekałem na pojedynek, to sobie coś tam przypominałem, żeby nie myśleć o walce.
Ale bardzo dobrze podchodzisz, że nie skupiasz się tylko, że sport, sport, bo wiadomo, dziś jest dobrze, a nie wiadomo jaka kontuzja może spotkać, to jest sport kontaktowy, zawsze masz ten plan awaryjny, czy praca codzienna, czy studia. I właśnie no, takich sportowców nam potrzeba, z głową mądrych, myślących.
Tak jest, no niestety no to jest taki sport, że walczy się z jedną, dwie, No maksymalnie 3 walki do roku, no nie daj Boże, coś się stanie, co z tego, żebym zgarnął nie wiadomo ile pieniędzy, nie? Ale otrzymam jakąś, nie daj Boże, kontuzję, co mnie wykluczy ze sportu albo z trenowania wyczynowego oczywiście. No i to będzie po prostu katastrofa, więc nie rzucam wszystkiego na jedną kartę. Dopóki mam siłę, dopóki mam zawzięcie, to po prostu będę to łączył.
Wojtek, co byś chciał przekazać na koniec naszego wywiadu?
Bardzo dziękuję wszystkim moim sponsorom. Nie będę tutaj wszystkim wymieniał, kurczę, bo nie chcę pominąć, po prostu jestem w wielu emocjach.
Żeby nie pominąć, tak.
Dziękuję mojemu trenerowi Marcinowi za mega taktykę, mega poświęcenie. Wszystkim moim trenerom, którzy poświęcili dla mnie czas. Kurczę, też nie chcę wymieniać was, bo po prostu boję się, że was nie wymienię. Wszystkim moim kibicom, którzy przyjechali dzisiaj do Przytyka. No mojej Oldzi kochanej też mnie bardzo wspiera i musi <laughs> moje humory znosić, szczególnie w tych ostatnich okresach. No i czekamy na następnego, mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Bardzo dziękuję.
Mistrz Young Blood TFL Wojciech Wocial. Także mistrzu, czekamy na więcej.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.